Witajcie, szanowni widzowie, na kanale Analiza Polityczna Ekstra. Ekstra straszenie dzisiaj będzie i ktoś może powiedzieć: Boże, pan, panie Łukaszu panikuje, po co, po co to wszystko, po co pan y, mówi, po co pan straszy, y, po co pan alarmuje, ale uważam, że warto. Uważam, że warto, szanowni państwo, cały czas przypominać i podkreślać yy, i alarmować właśnie to, co nadchodzi do nas, bo yy, idą trudne czasy i coraz większa grupa ekonomistów, ekspertów i polityków wskazuje na to, na podwyżki, na drożyznę, na inflację, na rosnące koszty życia, utrzymania usług, wszystkiego. Szanowni Państwo, mamy już podwyżki wody, mamy na teraz naj, jedne z największych cen prądu w Europie. Na portalu do rzeczy kropka p l ukazał się na ten temat artykuł. Jedne z najwyższych cen prądu mamy w Polsce, w Europie. Woda rośnie w niektórych gminach, takich jak na przykład rozmawiałem z burmistrzem Głogówka Piotrem Bujakiem. On się bardzo cieszy, że udało się utrzymać w miarę niską stawkę na, za, za wodę i podwyżka będzie tylko szesnaście groszy za metr sześcienny. To jest naprawdę mała podwyżka, yy, ale cała Polska yy, i w różnych miejscach Polski mamy naprawdę w różnym stopniu podwyżki. W niektórych miejscach dwadzieścia dziewięć groszy, w niektórych miejscach nawet czterdzieści groszy podwyżki za wodę. Ceny śmieci również rosną. Tutaj wszystko, wszystko rośnie. No cena, cena wywozu odpadów komunalnych jest uzależniona od wielu czynników, o których też za chwilę zaraz powiem, bo najpewniej od, od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku jeszcze bardziej, więc może nawet wybuchnąć cena wywozu odpadów. O prądzie mówiłem, gaz rośnie, woda rośnie, ciepła woda rośnie, ogrzewanie domu mocno wzrośnie ta cena od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, nawet o kilka tysięcy miesięcznie może, może wzrosnąć w przypadku dużych domów i, i, i miejsc, rodzin, które mocno grzały. Podobnie jak paliwo, średnio o czterdzieści groszy na litrze może wzrosnąć od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Dlaczego? Ponieważ wejdzie w życie kolejny unijny nie podatek, ale system. System skupu, skupu dotyczących kwestii klimatycznych, zezwoleń klimatycznych. Najpierw był E T S, ten główny, który dotyczył prawa do, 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 do handlu emisjami, takie duże przedsiębiorstwa, elektrownie, firmy. Tutaj był ten koszt, przez to też ceny ciepła i prądu wzrosły, a E T S drugi ma regulować ogrzewanie domów i kwestie transportu, dlatego na stacjach benzynowych będziemy płacić więcej, średnio czterdzieści groszy za paliwo, ponieważ te stacje będą musiały płacić ten podatek, ten E T S. Ja to nazywam podatkiem. O, jeżeli będziecie gdzieś to czytać, to, to absolutnie powiedzą wam, nie, to nie jest podatek, to jest kwestia kupienia uprawnień.
No, no dobrze, niech sobie to w Unii nazywają jak chcą. Będą wyższe koszty. Jeżeli rozmawia się z ekonomistami, ja rozmawiałem na temat podwyżek i grożącej nam naprawdę drożyźnie z profesorem Zdzisławem Krysiakiem, znakomitym ekonomistą, doradcą ekonomicznym, prezesem Instytutu Myśli Schumana. Rozmawiałem z doktorem Arturem Bartoszewskim, ekonomistą S G H, który bardzo, który już zjadł wręcz zęby na temacie Zielonego Ładu i tego wszystkiego, co robi Unia Europejska. Oni mówią tak, będzie drogo, będą drogie usługi, no bo teraz rosną ceny paliwa, rosną koszty wszystkiego, no to usługi też rosną. Transport, szanowni państwo, tu mamy paliwo, tak? Transport, w tym właśnie wywóz na przykład odpadów, ceny taksówek, ceny kurierów, ceny wszystkiego. Wyobraźcie sobie piekarnię. Mamy piekarnię, która musi wyprodukować chleb, kupić produkty, tak? Kupić sobie i zapłacić media, prąd, gaz, w zależności od tego, w jaki sposób piekarnia działa. Musi mieć transport, paliwo, koszty tego wszystkiego. To wszystko będzie rosło. Jedna wielka bańka. Będziemy biednieć, będziemy płacić więcej za usługi, a poziom naszych dochodów będzie malał, w tym będzie, mala, będzie malać poziom naszych oszczędności, no bo będziemy wydawać po prostu więcej na wszystko. To nas czeka i nikt nie ma żadnej odpowiedzi, jak to zahamować. Tu jestem najbardziej tej przerażony, bo ja widzę nadchodzącą katastrofę, podobnie jak doktor Bartoszewicz, mówię o tym, alarmuję się o tym i nie ma odpowiedzi, jak to szaleństwo unijne zatrzymać. Bardzo dużo czasu w trakcie kampanii do Parlamentu Europejskiego poświęciliśmy zagadnieniu Zielonego Ładu. Miał wyhamować, miało nie być Zielonego Ładu, miało być wszystko już do, odwracane. Bach jest po wyborach do Parlamentu Europejskiego, wraca kwestia Zielonego Ładu. Już niech ten Zielony Ład będzie dopychany, już do końca jedziemy. Mamy pięć na, lat na to, żeby to zrobić przed kolejnymi wyborami. A to wszystko wygląda, szanowni państwo, źle. Dlatego ja alarmuję, oszczędzajcie. Wydawajcie rozsądnie pieniądze. Myślcie o przyszłości. Myślcie o tym, co będzie jesienią. Myślcie o tym, jakie możecie dostać rachunki za gaz, za prąd, za ogrzewanie. Myślcie o tym, co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, szóstym, siódmym. Przygotujcie się na to, co nadchodzi, bo ten rząd, ten obecny rząd na razie nie daje żadnej odpowiedzi na to, co będzie. Poprzedni rząd dawał.
Były tarcze antyinflacyjne, były tarcze antykryzysowe, tarcze ochronne dla obywateli, były obniżki V A T u na żywność. Ten rząd, poprzedni rząd, rząd Zjednoczonej Prawicy reagował na to, pomimo tego, że oskarżano go o najgorsze. O to, że nie radzi sobie z inflacją, o drożyznę, o to, o tamto, o tamto. Jakoś Polakom się żyło dobrze, mieli pieniądze na wszystko, a i tak yy, ten rząd stracił władzę. I tak dla wielu osób było źle. To co będzie przy rządzie Donalda Tuska i tej uśmiechniętej koalicji rządzącej, która nie ma na to wszystkiego odpowiedzi? Mówi wręcz, nie mamy pieniędzy. Przed nami procedura nadmiernego deficytu, nie możemy nic dawać. Oni nie mają nawet kasy na inwestycje dla samorządów. Nie wiem, jak to jest. Słusznie Andrzej Duda zapytał, gdzie są pieniądze? Były, nie ma. No, no bo to, to wszystko tak wygląda, że nagle wszystko wyhamowało, nie ma. A to oznacza przed nami naprawdę duże problemy. Dlatego stąd ode mnie dla Państwa od serca, bardzo mocno od serca na kanale Analiza Polityczna Ekstra. W komentarzu bez montażu taki, taki film. Jeszcze z uśmiechem na twarzy to wszystko nagrywam. Ale mam i mam nadzieję, że ten uśmiech pozostanie. Mm, ale mam niestety takie wrażenie, że idziemy w bardzo złą stronę i przyszłe lata, przyszłe najbliższe dwa lata będą dla Polaków bardzo trudne. Zwłaszcza jeśli obecnej koalicji rządzącej uda się wygrać wybory prezydenckie. Bo już bez prezydenta, który w ostatnim momencie może nie podpisać jakiejś ustawy czy budżetu, oni domkną system. I naprawdę ja tego nie rozumiem i bardzo mnie to dziwi, jak to jest, że nie myśli się tutaj o, o Polakach, o obywatelach. Nie, no, naprawdę szukam jakiegoś racjonalnego działania i nie potrafię tego wymyślić. Nie potrafię. Przepraszam. Do zobaczenia. Łukasz Żygadło.